To Komis Rocardo ma do przedstawienia nową ofertę. Samochód Nissan Qashqai Plus 2, czyli 7-osobowy, 7 miejsc. Jednostka napędowa to 2.0 benzyna, 140 koni mechanicznych. Samochód pochodzi z roku 2010, kraj pochodzenia to Niemcy. Samochód jest zarejestrowany w Polsce, ubezpieczony, ma ważny przegląd techniczny i ubezpieczenie OC. Samochód ma przebieg 97 374 km, co też pokażę później wraz z dokumentami. Jest to wersja Tekna Premium, czyli ksenony i dach panoramiczny, ale to też zostanie omówione w dalszej części tego filmu. Przejdziemy do pomiaru grubości lakieru. Zaczniemy od maski. 92, 85, 96, 94, drzwi 159, 160. Tutaj zobaczymy jeszcze raz te drzwi 158, 165, 150, 153, 96, 78, część dachu 86, 96, tu na tym pasie możemy zobaczyć 91. Przejdźmy do tylnej klapy. 114, 98, lewa strona 81, drzwi, lewy tył 97, 102, 101 i drzwi kierowca 93, 99, 110 i lewe przednie nadkole 100, 83, maska 98, maska 92.
Teraz pokażę Państwu szyby. Szyby w samochodzie są wszystkie oryginalne. Nissana, czyli szyby, które były założone przy produkcji samochodu. Nissan 2010. Drzwi kierowcy 2010. Tutaj jest może z tej strony, nie wiem, czy tak będzie widać. Nissan 2010. No, tutaj to samo, Nissan 2010. Tylny bagażnik. Nissan 2010. I prawa strona. Tu mamy Nissan 2010. Proszę, Nissan 2010. Nissan 2010. Samochód jest w 100% bezwypadkowy. Szyby są wszystkie oryginalne. Nissana z 2010 roku, a wartości lakiernicze są rzędu od 80 do 150-160 mikronów. I wyposażenia samochodu. Czy tak jak wcześniej mówiłem, samochód Nissan Qashqai 2.0 benzyna, 140 koni, silnik idealny pod gaz, chwalony i zachwalany tak do zakładania instalacji gazowych. Samochód na wyposażeniu ma ksenony, dodatkowe spryskiwacze. Tutaj mamy od razu wklejkę serwisową. Samochód jest świeżo po wymianie oleju i filtru. 12 2002, 2000, przepraszam, 12.02 luty 2021, przebieg 92 270 km, wymiany olej.
Dalej, samochód jest, tutaj mamy rozmiar na 17, 215 na 60 R17, oryginalne felgi Nissana, opona jest z 2018 roku, bieżnik wielosezonowa, bieżnik jest naprawdę bardzo dobry, z przodu tarcze są nowe, klocki nowe. To samo się dotyczy tylnej osi, ta sama opona z 2018. Tarcza troszeczkę gorsza niż przodu, wiadomo, nowa, a tutaj już, ale jeszcze w dobrym stanie, klocek tak samo. Samochód posiada kamerę cofania. To też pokażę przy zapalonym silniku. Ogólnie wersja wyposażenia tego samochodu to jest Tekna Premium, czyli samochód bezkluczykowy, bez obsługi kluczykowej. Wystarczy trzymać kluczyk w torebce. Zamykanie, otwieranie. Tak wygląda boczek od kierowcy, siedzenie kierowcy, siedzenie pasażera. A to zobaczymy z drugiej strony. Tu jeszcze chciałem tylko pokazać klejkę serwisową. Tutaj mamy boczek pasażera, tylnia kanapa, tak samo skórzana. W ogóle siedzenia nie mają jakichś większych oznak użytkowania. Tylnia dodatkowo dwa siedzenia, czyli siódemka. Są dokumenty. Szyby, ta część tylnia przyciemniane. Tutaj kanapa. Pokażę od razu, jak się pokaże. Panorama dach. Praktycznie cały dach przeszklony, zasuwany. Tak to wygląda. I tutaj boczek od drzwi pasażera. Nagłośnienie Bose. Listwy rogowe. Tak to wygląda siedzenie. Tak.
Sterowanie szyb, tył, przód, czujnik, sterowanie lusterek, automatyczne światła, czujnik zmierzchu, multifunkcyjna kierownica, tempomat. Samochód ma w tym momencie przebieg 97 346 km. To jest w 100% udokumentowane. To też pokażę. Zapalimy sobie. Klimatyzacja działa jak najbardziej.
Biało-czerwoni po zwycięstwach.
Nawigacja. Mamy kamerę cofania. Mapa. Grzane fotele, część przednia. Sześciobiegowa skrzynia biegów, manualna. Samochód jest teraz zapalony. Mogę tylko dodać, że samochód był testowany, przejechał w jedną stronę 1300 km. Sprawował się bardzo dobrze, czyli technicznie samochód jest w 100% sprawny. Naprawdę dobrze się prowadziło ten samochód sam. Jechałem nim 1300 km w jedną stronę i wracałem 1300, czyli 2600 km zrobiłem tym samochodem. Pokażę. Tak wygląda z przodu. Przeszklenie, fotele. No i teraz włączony ksenon. No i praca silnika. Silnik pracuje naprawdę bardzo ładnie, równo. Żeby się nie powtarzać, samochód został technicznie przetestowany i naprawdę sprawował się bardzo, bardzo dobrze. Do dokumentacji samochodu. Ostatni zapis, tak jak wcześniej pokazałem. Tutaj przy wymianie oleju. Mamy 12 luty 2021, 92 270, czyli samochód jest świeżo po serwisie olejowym. Tutaj jest zapis odnośnie płynu hamulcowego, ale nie ma przebiegu. 09 2020. Następną wklejkę mieliśmy tutaj na drzwiach.
I co do dokumentacji. Samochód posiada książkę serwisową. W książce serwisowej ma dwa zapisy. Tutaj z samego początku. Tak specyfikacja auta wygląda z winem. Proszę jeszcze raz, żeby ktoś sprawdził sobie po winie. W książce są dwa wpisy. Wpisy mamy z 7 styczeń 2013 przy przebiegu 16 494 i mamy wpis 14.04.2014 26 381. Do tego posiadam przeglądy techniczne i tutaj mamy przegląd techniczny. Najpierw mamy 18 rok, to nie. Tutaj mamy świeży przegląd i tu mamy przegląd z 16 roku i tu mamy pierwszy, to są dalsze, to jest do przeglądu. Tu mamy przegląd z 15.04.2014, przebieg 26 381. Następny przegląd techniczny mamy z roku 16. Tutaj proszę zobaczyć. I tu mamy przebieg. Tutaj mamy, tylko żebym znalazł zapis. Czyli tak, 19.05.2016 rok ważny. Tutaj mamy 49 877 km. Następny dokument przebiegu technicznego mamy z 2018, 12.09.2018 i tu mamy przebieg 73 534 i tu jest ostatni przebieg, który został wykonany 25.11.2020 przy przebiegu 91 026 km, 91 026 km, 25.11.2020. Samochód jest zarejestrowany w Polsce, opłacony, ma ważny przegląd techniczny, praktycznie jeszcze, no już wiadomo, nie cały rok, ale około 10 miesięcy i ważne ubezpieczenie OC. Czy tak naprawdę nowy nabywca ma tylko do przerejestrowania samochód w Urzędzie Komunikacji. Podsumowując, Autokomis Rocardo zaprasza na jazdę próbną, na oględziny, no i oczywiście do zakupu tego samochodu. Zapraszam serdecznie.